Dzień dobry, zaczynam odcinek. Nazywam się Mateusz Kopeć. Nie! Usuń moje nazwisko.
Przecież jest twoje nazwisko.
Nazywam się Mateusz. O, bez kitu jest moje nazwisko. Dobra, nazywam się Mateusz i ze mną jest Ada. Jesteśmy podcastem na martwo.
Wow. Nasz najgorszy początek ever.
<laughs>
Witamy Was w podcaście komediowo-kryminalnym. Jak słyszycie, już jest bardziej komediowo.
Tak.
Zaraz będzie kryminalnie.
Dobra, to już jak zaczęliśmy, to ja opowiem, jak byłem w Auchan. To ja...
Story time.
Story time. Ja byłem w Auchan, nie?
Mhm.
No i chodziliśmy tam po sklepie, ja i moja koleżanka.
Właśnie <clears throat> musimy zrobić ankietę. Jeżeli się da jeszcze robić ankiety, to musimy zrobić ankietę.
No.
Jak mówicie na ten sklep?
Auchan?
Auchan czy Auchan?
Auchan? Auchan?
Nie, ja słyszałam, żeby tak ktoś mówił. No, więc to będzie ankieta, jeżeli da się zrobić.
Myślałem, że chcesz zrobić ankietę typu Lidl czy Biedronka.
To kiedyś.
To jest ważny temat. No i byłem w tym Auchan. I oczywiście jest sobota po Black Friday, więc milion ludzi tam było, milionowa kolejka. No i ja stałem w tej kolejce i tak jak przyszła moja kolej, to pomyślałem sobie, że pewnie kasa się zjebie. I nagle to światełko zgasło, <laughs> to co się na zielono świeci.
No.
I przestała kasa, ta taśma działać, nie? W kasie.
Mm.
No i pani stoi i coś tam wezwała tego typa, co ma to niby naprawić i tak dalej, i tak dalej. I ona tam siedzi i mówi nagle, to wszystko przez tego pedała. I ja myślałem, jak Boga kocham, że ona to do mnie mówi. A chodziło o ten pedał, co się wciska, żeby kasę.
No. No. Tak.
I ja normalnie takie oczy zrobiłem na nią, nie? <laughs> Myślę,
Tak, masz napisane na czole. <laughs>
dosłownie. I to jeszcze jakaś taka babuleńka była i ona, to wszystko przez tego pedała.
No.
I ja tak, <laughs> przepraszam.
Jezu.
No i tyle.
No i tyle. Już skończyłeś swoją fascynującą opowieść.
Możesz zacząć odcinek. Skończyłem. Tak, pozdrawiam.
Pozdrawiamy panią z Auchana, ja osobiście mówię.
Zoszą. No tak, bo a w ogóle w twoim odcinku to nie są siostry Papin, tylko to są siostry Papin chyba, nie?
Czy ja mówię po francusku, czy po polsku?
Ja tylko ci zwracam uwagę.
Powiedziałam, że moja znajomość francuskiego jest nieznajomością.
Ktoś tam nawet
To wiecie co? Zamknijcie papę i tutaj <laughs> zaczynam nowy odcinek, okej?
<laughs> Ej, no nie, nie zamykajcie papę. Ja uważam, że to jest ważne, żeby nas strofować czasami. Next.
Zamknij już papę, zaczynam odcinek.
No mów.
Nie będzie francuski.
Boli mnie.
Będzie America. To jest odcinek, który od praktycznie samego początku chciałam zrobić, ale nie było okazji dobrej.
Tak? I co to jest?
To jest historia o dziewczynie.
Dziewczynie?
Mhm. Nazywa się Mia Zapata. Mia Zapata.
A to są dwa słowa.
Tak.
Ja myślałem, że to jakieś japońskie.
Ma na imię Mia i nazwisko Zapata.
Zapata? A jak to się pisze?
Zapata. Zapata.
Zapata? Przez Z?
Mhm.
Zapata. I się tak czyta?
Mhm. Tak.
Zobaczymy, ktoś tam napisze.
No zaraz. Zupę. Ktoś napisze?
Zupa to! <laughs> Zupa to? Przestań obrażać ludzi.
Także Mia Catherine Zapata urodziła się 25 sierpnia 1965 roku i wychowywała się w Louisville w stanie Kentucky. I w wieku 9 lat nauczyła się gry na gitarze i pianinie.
Oczywiście.
Tak jak ja. Nie, żartuję. Na gitarze nie umiałam nigdy grać.
Nie, Ada gra tylko na okarynie.
Ja tylko na okarynie i na keyboardzie gram.
<laughs> No.
<laughs>
Nagrania dostępne na Patronite. <laughs>
Tak. Muzyka dawnych ludów to się nazywa. <laughs> Tak. I tak.
Legend of Ada. <laughs>
Asasynada. <laughs> No, więc inspirował ją jazz, blues, punk rock.
A kim jest Jazz?
Shut up. I mimo że pochodziła z zamożnej rodziny, to jakby nie korzystała z tych wygód życia, które miała zapewnione i nie przywiązywała dużej wagi do materialnych rzeczy.
<laughs> Bo ma je.
Nie wiem, niekoniecznie. Jakby jej rodzice mówili, że jakby nie potrzebowała jakichś nowych, wiesz, ubrań czy coś, że miała taki...
Ale mogła je mieć.
Mogła, tak, ale nie korzystała z tego.
Patrzcie ją, no. Cierpiętnica rzeczywiście. Franciszek z...
Chyba
No dobrze, no.
dobre podejście jest, nie?
Tak, mhm.
Bo zawsze można bogactwo stracić i wtedy co? Łatwiej by się było jej pozbierać niż jej rodzicom pewnie, nie? Jakby nagle zabrakło im pieniędzy.
Jakby...
Trzeba się przyzwyczaić do wszystkiego czasami, nie?
Jak jesteś już gotowa na bycie biednym, to nie musisz się gotować.
Gotować.
<laughs>
Nie, po prostu ona chciała się zajmować swoim życiem jakieś w takim swoją drogą iść, niekoniecznie polegać tylko na rodzicach.
No kicia.
Co?
No koty chodzą własnymi ścieżkami, Boże.
A, okej.
<laughs> Co?
W 1984 zaczęła studiować sztuki wyzwolone,
Co to jest?
Liberal Arts.
A, to tak, no dobra.
Ale ja nie wiem, czy to ma jakieś na polskie tłumaczenie, w sensie jakieś pewnie humanistyczne nauki, nie wiem jak to.
Widzę, że po łacinie chyba w Polsce się mówi.
No, ale zaczęła studia takie artystyczne, tak, w Yellow Springs w stanie Ohio. I w 1986 roku z grupą trzech przyjaciół założyła zespół The Jits. W 1989 roku z zespołem przeprowadziła się do Seattle w stanie Waszyngton.
Uuu.
Tam znalazła pracę w barze i zaczęła nagrywać płyty w niezależnych wytwórniach muzycznych. Ich muzyka była bardzo lubiana i zaczęli zdobywać sławę w lokalnych klubach muzycznych. I w 1992 roku wypuścili swój debiutancki album pod tytułem Frenching the Bully. I zyskali większą sławę w środowisku grunge'owym i punk rockowym. Też zespół The Jits był bardzo popularny i lubiany w środowiskach feministycznych, bo mają taką, wiesz, punkówę, gościówę w zespole, to wiadomo.
Kobietę mają, no.
I w 1993 roku wypuścili kolejny album pod tytułem Enter the Conquering Chicken. Okej.
Wejdź w kurczaka.
Okay. Mhm. Mia była lubiana i popularna i miała, jak opisywali przyjaciele, magnetyczną osobowość. Nie znam takich ludzi. <laughs> No zobaczymy.
Ona nie żyje, nie? Zobaczymy. Miała magnetyczną osobowość, ale zobaczymy, czy... Bo potem to już nie ma. Magnes się rozmagnesował.
Może.
Kreniusis.
7 lipca 1993 roku, około 2 nad ranem, Mia wyszła z baru Comet Tavern i udała się w kierunku studia, w którym pomieszkiwała kilka bloków dalej. Ale po drodze postanowiła wstąpić do znajomych. I to...
O 3:00.
No, tak.
Ja bym się wściekł, jakby ktoś do mnie przyszedł.
No, ale może ona ma takich znajomych jak ona, co pracują po nocach, nagrywają muzykę czy coś, nie?
Okej.
Nie każdy jest takim boomerem jak ty, który idzie spać o 22, więc...
<laughs> Nie idę spać o 22:00, przestań. Przestań kłamać.
No. I jak była u tych znajomych, to był ostatni raz, kiedy widziano ją żywą.
Uuu.
Ciało Mii znaleziono 24 lipca w uliczce w centrum Seattle. Została pobita, zgwałcona i uduszona. Początkowo jej ciało nie było zidentyfikowane, ponieważ nie posiadała przy sobie żadnego dokumentu tożsamości. I zidentyfikował ją lekarz w prosektorium, który był fanem The Jits i znał ją z koncertów.
O.
Straszne to musi być tak.
Dla fana?
No.
Masakra.
Tak samo jakby ktoś, nie wiem, no ogólnie jakby ktoś znajomy ci tak trafił do prosektorium, jak jesteś lekarzem, nie?
No nie?
Straszne. Ale przynajmniej udało się ją dzięki temu zidentyfikować.
Szybko.
No. Według sekcji zwłok, nawet gdyby nie została uduszona, to zmarła we wskutek urazów wewnętrznych, których doznała od pobicia, praktycznie jej wątroba pękła. Wątroba jest trochę gruba. Ciężko ją tak łatwo, nie jest tak łatwo ją zniszczyć od wewnątrz.
No.
I została pochowana na cmentarzu Cave Hill w rodzinnym Louisville. I środowisko muzyczne w Seattle, skupione wokół zespołów takich jak Nirvana, Pearl Jam i Soundgarden, pomogli zdobyć 70 tysięcy dolarów na wynajęcie prywatnego detektywa, który zająłby się sprawą i znalazł mordercę, bo policja sobie tak średnio radziła. I kiedy zabrakło środków na kontynuowanie śledztwa, to detektyw Lee Heron kontynuowała śledztwo na własną rękę za free.
Pro bono. Tak to się mówi, tak?
No to się mówi przy prawnikach chyba.
A jak idzie coś innego robić za darmo, to nie może być tak?
Nie wiem. Ja to tylko słyszałam w takim właśnie, że prawnik bierze jakąś sprawę pro bono, a nie, że <clears throat> chciałeś być mądry, wyszło jak zwykle.
No dobra, chciałem rzucić jakieś słowo i rzuciłem. <laughs> Spadaj.
<laughs>
A może się okaże, że można.
Nie wiem w sumie, to jest po prostu skrót od, pewnie za darmo po łacinie to jest, ale nie wiem, w jakim kontekście to się używa.
Pewnie tak.
Czy tylko przy prawnikach? Czy detektyw jak prowadzi za darmo, to też jest pro bono? Ogólnie.
Ogólnie usługi profesjonalne wykonywane dobrowolnie i bezpłatnie.
Okej, no to też mi się wydaje, że pasuje.
Ha! Pasuje.
No, to tak jak my robimy ten podcast pro bono.
Pro bono. Profesjonalne usługi.
Tak.
<laughs> Rzeczywiście.
Rozrywka za darmo.
Profesjonalna rozrywka za darmo.
Tak, podcast na martwo, pro bono.
Powinniśmy mieć, tak, pod logo podcast pro bono.
Tak. No, w 1998 roku, czyli
A czekajcie. paypal.me/namartwo.
może powinniśmy zmienić na slash pro bono.
Pro bono.
No.
To może więcej ludzi przez przypadek <laughs> pytał.
I 5 lat po morderstwie policjant Dale Talman przyznał, że nie są bliżej rozwiązania niż w dniu, w którym znaleziono Mię.
Czyli, że się opierdalali i tyle.
Albo po prostu, no, No nie mieli żadnych poszlak, tak? Nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał. Duże miasto Seattle.
Bida.
Nikt nic nie widział.
Seattle.
Mhm.
<laughs>
I w...
A może to był Edward
Jaki Edward? Cool.
Cullen?
A, bo wtedy polowali tam te wampiry, jak budowały tą, wiesz, armię wampirów.
A? Tak.
To pewnie tak. Tak było.
Zaćmienie.
Tak, zaćmienie.
To było wtedy?
Mhm. Nie, to było parę lat później.
No właśnie.
<laughs> Ale jak ona napisała tą książkę, to nie było jakoś parę lat wcześniej?
Pewnie tak.
No.
Mhm. To ta ruda.
Ta ruda.
Bo była ruda.
Połowa ludzi już wylogowała się. <laughs>
Połowa ludzi jest ruda.
Nie, mówię o tym, że nikt nie zna Zmierzchu dalej niż pierwsza część.
A.
<laughs> Bo ruda. Sam jesteś praktycznie rudy.
Ja?
No, masz taką rudawą brodę.
Ja lubię rudych.
Ja nie. Jedziemy dalej. W 2003 roku, albo w 2003, nie wiem, który miejscu.
W 2003 się mówi.
Dlaczego?
Nie wiem.
No to ja też nie wiem.
Słucham się naszych słuchaczy.
Ja tu ledwo maturę z polskiego zdam, okej? Ale za to z matmy miałam 100%, więc elo.
<laughs> Fajnie. I co ci to dało w życiu?
Że umiem liczyć w głowie wszystko.
Satysfakcję? Aha.
No. No, więc w 2003 roku rybak z Florydy, Jesus Mesquia albo Jesus, myślę, że nie, ja myślę, że Jesus, bo już w Ameryce mieszkał i był już taki zamerykanizowany, więc musi wtedy Jesus.
Nie, chyba Jesus się mówi. Wciąż Jesus. Na pewno nie.
Na pewno tak.
Jesus, kto normalnie się tak nazywa? <laughs>
No właśnie. Był imigrantem z Kuby i został aresztowany i oskarżony o udział w morderstwie Mii na podstawie śladów DNA.
Uuu.
Profil DNA został znaleziony w ślinie na śladach ugryzień na ciele Mii.
Fuj, to on ją gryzł.
No.
Obrzydliwe.
I ja nie wiem, jak ci policjanci byli tak sprytni, żeby zachowywać te ślady aż do XXI wieku z tych wszystkich przestępstw.
No przynajmniej tyle zrobili.
No właśnie, to jest dziwne, że tyle zrobili, bo w sumie oni nic nie robią przeważnie.
No.
I że dobrze, że zachowywali te próbki, bo w 2001 roku ulepszono bazę. No, ulepszono już, wiesz, badanie DNA, bo DNA się praktycznie urodziło w latach 80.
Mhm. No.
Więc w 2001 roku sprawdzono bazę z tymi, porównano te ślady z bazą DNA, ale nie powiązano z żadnym przestępcą. I to było dlatego, że profil Jesusa jeszcze nie był wprowadzony do bazy CODIS.
Dopiero rok później został wprowadzony, kiedy został aresztowany za włamanie i przemoc domową.
A jak oni to wprowadzają, to tam od razu jest jakieś automatyczne dopasowanie i mają takie ding, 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 wcześniej badaliście to, tylko muszę jeszcze raz zbadać, tak?
Nie, to czasami miesiącami zajmuje. Nie, to bardzo dużo czasu zajmuje.
Lipa. A może teraz już jest inaczej?
To teraz na pewno jest to ulepszone i plus ludzie mogą swoje próbki oddawać też, nie?
Że wiesz, że ktoś tam splunie tam te...
To nie jest tak jak w serialach kryminalnych, że no, nie.
Szybko, ASAP, USB wpinam, jest zrobione DNA test.
Nie. I ogólnie CODIS to jest skrót od Combined DNA Index System i to jest amerykańska baza DNA stworzona przez FBI. Są tam głównie profile zaginionych osób, skazanych i profile DNA znalezione na miejscach przestępstw. Także CODIS może też, znaczy nie CODIS może korzystać, tylko FBI na przykład może też korzystać z takich baz publicznych, ale na to muszą mieć zgodę, czyli takie bazy, gdzie normalnie ludzie sobie dodają 23andMe, Ancestry i nie wiem, czy jeszcze jakieś inne są.
Mhm.
No. I Jesus miał bogatą historię agresji wobec kobiet. Wszystkie jego były partnerki i żona zgłaszały się na policję, oskarżając go o przemoc domową. 2 tygodnie przed morderstwem Mii zgłoszono go na policję za publiczne obnażanie się w Seattle. Jak to się nazywają tacy ludzie? Ekshibicjonista. No.
Naturyści? Nie.
Nie, to są ci chyba, co lubią nago po prostu być na zewnątrz, ale niekoniecznie są zboczeńcami, którzy chodzą w płaszczu i
Okej. Nudyści.
<laughs> ekshibicjoniści.
Ekshibicjoniści.
Tak. Ale nie znaleziono żadnego powiązania między nim a Mią, żeby w ogóle się znali, więc najprawdopodobniej znalazł się w złym miejscu w złym czasie. Niestety. Jesus nie składał zeznań i nie przyznawał się do zbrodni. Oskarżyciele wysunęli teorię, że prawdopodobnie zobaczył Mię wychodzącą z baru, zaczął ją śledzić i miała na uszach słuchawki, więc mogła nie usłyszeć, że ktoś za nią idzie.
To ja.
No, <laughs> większość z nas, <laughs> myślę. I złapał ją i zwabił do samochodu.
Zwabił.
No jakby złapał i...
Po prostu złapał i zaniósł. No to nie zwabił jej, tylko...
No. No. <laughs>
Tak złapał ją, potrzymał chwilę i potem na wędce.
Mhm. Tak było. Był rybakiem w końcu.
<laughs> Było.
No. <laughs> Prawdopodobnie zamordował ją w samochodzie i porzucił w tym miejscu, gdzie ją znaleziono. W 2004 został skazany na 37 lat więzienia. Odwołał się od wyroku i jego karę skrócono o rok.
Tak.
Więc sorry. Ale zmarł w trakcie odsiadywania wyroku.
O, jaka szkoda.
21 stycznia 2021 roku, czyli nie tak dawno.
O kurde, teraz.
I miał 66 lat.
W związku z brutalnym morderstwem przyjaciele Mii stworzyli grupę samoobrony pod nazwą Home Alive. Grupa organizowała koncerty w celu zbierania funduszy, oferowała kursy panowania nad gniewem, promowała użycie gazu pieprzowego i nauczania sztuk walki w celu samoobrony.
Super.
Ja nie używam gazu pieprzowego, bo raz trafiłam się gazem pieprzowym i
Ja nie mam, więc nigdy nie używałem, nie wiem.
ja chcę mieć nóż kieszonkowy, ale boję się,
Ja chcę mieć nóż.
że się nim potnę sama, <laughs> że mi się otworzy nagle w kieszeni, nie?
No ale on ma taką blokadę tam.
A jak się blokada zepsuje i ugodzi mnie w brzuch?
Na pewno tak będzie. Od razu ci wytnie pół cycka.
Przez brzuch?
Tak, taki długi będzie, tak wyskoczy jak Filip z konopi.
No jej śmierć oczywiście wstrząsnęła lokalnym środowiskiem, zwłaszcza wśród kobiet, które obawiały się samotnych powrotów do domu. I ogólnie wtedy chyba taka świadomość tego, że chodzenie samemu po zmroku, zwłaszcza w przypadku kobiet, jest dosyć niebezpieczne, zwłaszcza w dużym mieście, zwłaszcza w USA, a Seattle wcale nie jest takim bezpiecznym miastem też znowu.
No.
I Mia jest uważana za ikonę feminizmu, była przykładem artystki, która potrafiła zjednoczyć się z innymi ludźmi w osobisty sposób przez swoją muzykę i była bardzo charyzmatyczną osobą. Do dzisiaj taką pozostaje. Ale co jest ciekawe w tym wszystkim?
<gasps> To nie koniec.
Tutaj taki interesujący akcencik.
Aha.
W chwili śmierci Mia Zapata miała 27 lat i z tego powodu zaliczana jest do niesławnego klubu 27. Klub ten jest nieformalną listą popularnych osób, które zmarły w wieku 27 lat. Mimo obalenia tej teorii, że w wieku 27 lat popularni ludzie są bardziej podatni na niespodziewaną śmierć, pozostaje jednak do dzisiaj kulturalnym fenomenem. Do grupy można dołączyć, jeżeli jesteście zainteresowani, to oprócz <laughs> tego, że trzeba być znanym, to trzeba umrzeć na przykład na przedawkowanie, morderstwo, samobójstwo, wypadki, jakby tutaj już do wyboru, do koloru.
Trzeba umrzeć. W wieku 27 lat. Kim Jong-un z SHINee.
No.
Chyba tak?
Tak. Mhm.
Ja płakałem.
I w 2011 roku opublikowano wyniki badań, które nie znalazły żadnych dowodów na zawyżone ryzyko śmierci wśród muzyków w wieku 27 lat.
<laughs> Ale jednak. Umierają.
Ale liczba jest bardzo podobna do zmarłych w wieku 25 albo 32 lat, więc
To tylko ktoś tak krzyknął. Ha, 27!
no. To było od takiego jednego muzyka się pojawiła ta teoria, więc to już dawno, dawno temu było. Praktycznie od ponad 100 lat już ta Ten klub istnieje, więc...
Klub.
Klub, <laughs> no. No i udowodniono, że ogólnie młodzi muzycy jako taka grupa społeczna są bardziej narażeni na śmierć w młodym wieku w porównaniu do normalnej populacji osób, które nie są jakby muzykami. Myślę, że to też trochę bardziej ma związek z ich stylem życia czasami niż z tym, że mają 27 lat.
Mhm.
I w 2014 roku w artykule w magazynie The Conversation opublikowano statystyki, że znani muzycy najbardziej podatni są na śmierć w wieku 56 lat.
Okej.
Ale to już nie brzmi tak cool.
Nie, no klub 56.
<laughs> Klub 56 to taki, wiesz, klub boomera od razu.
No.
<laughs> Możecie otworzyć. I oprócz Mii Zapaty do tego zacnego grona należą również takie sławy jak Jimi Hendrix, Janis Joplin, Jim Morrison, Jean-Michel Basquiat, Kurt Cobain i Amy Winehouse. Ale wiecie, co jest jeszcze większą ciekawostką?
<laughs> Co?
Że odcinek ten będzie opublikowany w dniu 27 urodzin Mateuszka, więc życzcie mu 100 lat!
Tak?
<laughs>
O nie!
No.
8 grudnia to będzie czwartek?
Mhm.
Kyrie eleison.
No, więc życzcie tutaj mu dobrze, <laughs> bo dołącza do klubu 27 jako znana osoba.
No. Proszę jak najwięcej ocen tego odcinka, bo
<laughs>
nie to, że tutaj grożę, ale no.
No, więc...
Jak nie będę znany, to bez sensu będzie. <laughs>
No. Nie, edytowałabym Wikipedię, wpisałabym cię tam.
A.
<laughs> Może by się jeden dzień utrzymał.
<laughs>
Happy birthday.
Dziękuję.
27. Dobrze, że już nie jestem w tym klubie.
Życzcie mi wszystkiego najlepszego.
<laughs>
Proszę pisać wszystkiego najlepszego w komentarzach, wszędzie. Ja będę serduszkować wszystkie te komentarze.
Tak, no i może nie dołączysz do tego klubu.
Nie, no myślę, że nie dołączę, chyba że ktoś, no może dołączę.
Może.
Będę miał cały rok <laughs> na przemyślenie.
Taki zbieg okoliczności. <laughs> To co?
To co?
To zapraszamy na nasze social media.
Podcast na martwo.
Na PayPala.
paypal.me/namartwo.
I
Lajkujcie, subskrybujcie, obserwujcie, komentujcie i życzcie mi 100 lat.
tak, nie 27 lat, tylko 100 lat.
Nie 27, tylko 100. I
Do usłyszenia za tydzień.
pa pa!
Pa!